Cześć! Pomimo że rok 2020 wszystkim nam rzucał kłody pod nogi, właściwie nadal to robi, to szczęśliwie udało nam się dobrnąć do etapu pomaturalnego. W związku z czym wielu z Was rozważa teraz swoją dalszą ścieżkę edukacji i kariery, a to oznacza mniej więcej tyle, że dostaję sporo pytań na temat studiowania historii sztuki. Więc żeby zaoszczędzić i Wam kolejnych pytań i sobie <laughs> czasu po raz kolejny odpowiadania na dokładnie te same pytania, postanowiłam to zebrać w filmie. No i właśnie ten film teraz oglądacie. Jeszcze krótki disclaimer, zanim zacznę odpowiadać stricte na pytania. Ja jestem na 5. roku historii sztuki na UJ oraz na drugim roku przedmiotu sztuka współczesna na Uniwersytecie Pedagogicznym i to jest studium magisterskie, tylko i wyłącznie trzeba wcześniej zrobić gdzieś indziej licencjat. Ja licencjat robiłam też na UJ na historii sztuki, więc jeżeli będą tutaj pytania o moje przemyślenia, moje jakieś odczucia, to musicie brać pod uwagę, że dotyczą one tych dwóch uczelni. Być może uczelnie w innych miejscach, w innych miastach wyglądają zupełnie inaczej i ich studenci myślą coś innego na ten temat. Jeśli rozważacie jednak studia na którymś z tych dwóch moich kierunków, to myślę, że to może być całkiem spora dawka, mam nadzieję, przydatnych <laughs> informacji na ten temat. Z czego najlepiej pisać maturę rozszerzoną, by się dostać? Czy musi to być historia sztuki? Tak naprawdę nie musi. Właściwie każda uczelnia ma swoje własne wymagania i najłatwiej będzie to sprawdzić, wchodząc na wymagania uczelni, która Was interesuje i tam zobaczcie, które przedmioty z matury są najbardziej punktowane. Oczywiście historia sztuki jest jednym z najbardziej punktowanych i jeżeli czujecie, że osiągniecie tam dobry wynik, to prawdopodobnie z czymś takim będzie Wam się dobrze, dosyć łatwo dostać. Nie musi to być historia sztuki, natomiast nie odpowiem Wam, co musi być, no bo to zależy już od uczelni, którą rozważacie. Jak wybrać uczelnię? I zanim odpowiem na to pytanie, najpierw powiem, jak absolutnie nie wybierać. To jest błąd, który ja zrobiłam, mianowicie nie kierujcie się renomą uczelni. Nie patrzcie na to, w jakich rankingach wygrywa, jak bardzo jest popularna i tak dalej. Olejcie to, to absolutnie nie ma żadnego znaczenia. Wręcz przeciwnie, czasami może to Wam utrudnić. Natomiast jeżeli ja po raz drugi miałabym wybrać uczelnię, to po pierwsze sprawdziłabym, jakimi rzeczami interesują się wykładowcy, którzy wykładają na tej uczelni, ponieważ to może Wam pomóc w przyszłości jakkolwiek ukierunkować swoją dalszą pracę, prace magisterskie, licencjackie, więc jeżeli na przykład interesują Was renesansowe Włochy, to wybierzcie tę uczelnię, na której jest jakiś przynajmniej jeden specjalista od renesansowych Włoch, najlepiej w tym obszarze geograficznym, który najbardziej Was interesuje, bo wiadomo, że północ między południem trochę się różniły, więc idźcie tam, gdzie wykładowcy są najbliżej Waszych zainteresowań, bo teoretycznie studia są rozległe, omówicie tam częściowo trochę, trochę wszystkiego, ale wiadomo jak jest. Jeżeli wybierzecie to, gdzie jest ta jedna osoba, z którą w dużej mierze się pokrywacie, to myślę, że studiowanie będzie dla Was łatwiejsze, przyjemniejsze i na pewno zaoszczędzi Wam mnóstwo stresu przy wybieraniu promotora. Drugą radą, jeżeli Tak naprawdę nie macie jakichś wielkich preferencji i nie do końca poprzednia rada jest dla Was. Kierujcie się miastem, w którym chcecie żyć. Także dwie rzeczy. Zainteresowania wykładowców i miasto, w którym macie żyć i kierujcie się tym, niczym innym. Nie dajcie sobie wmówić, że mama Wam poleca jakieś miasto, że babcia mówi, że macie gdzieś jechać, czy cokolwiek w tym stylu. A nawet jeśli tak wybierzecie i stwierdzicie po jakimś czasie, że Wam się nie podoba, to to przecież nie jest koniec świata i uczelnię, i miasto, i kierunek zawsze można zmienić. Jak wygląda egzamin wstępny na studia? Więc jak już powiedziałam, mówię o doświadczeniach z moich studiów, być może na innych uczelniach wygląda to nieco inaczej, natomiast na pierwszy stopień, za moich czasów, to było 5 lat temu, nie było egzaminu wstępnego. Nie mam pojęcia, czy coś się zmieniło. Natomiast na drugi stopień, na UJ jest egzamin wstępny, na który jest lista chyba 60 zagadnień. Link do tych zagadnień zostawię Wam w opisie. Natomiast jest to też egzamin dyplomowy na pierwszym stopniu, nazywany potocznie kobyłą. I jeżeli jesteście na licencjacie na UJ i zdacie już kobyłę, to chcąc się zapisać na drugi stopień, możecie wejść i powiedzieć, poproszę przepisać mi ocenę. I ja dokładnie tak zrobiłam, zaoszczędzacie sobie mnóstwo stresu. Natomiast jeżeli jesteście z jakiejkolwiek innej uczelni, nawet po historii sztuki, to nadal musicie niestety ten egzamin zdać, a on jest bardzo obszerny i bardzo stresujący. Natomiast, żeby dostać się na sztukę współczesną, oprócz przejścia przez system, jest rozmowa wstępna, rozmowa jest bardzo miła i przyjemna. Mnie pytali o moje zainteresowanie, dlaczego sztuka współczesna, pytali, jakich artystów współczesnych lubię. Takie bardzo przyjemne rzeczy, naprawdę nie musicie mieć jakiegoś ogromu wiedzy, wszystkiego się nauczycie, bylebyście, no jak ktoś Was pyta o ulubionego artystę współczesnego, to nie możecie powiedzieć Monet, bo to nie jest artysta współczesny, więc żebyście ogarniali, protip ode mnie, rozróżniajcie, czym się różni sztuka współczesna i nowoczesna, to już będzie na pewno dobry start. Ile kosztują takie studia? W założeniu nic, bo studia są darmowe, natomiast musicie wnieść opłatę rekrutacyjną, która waha się od 50 do chyba stu kilkudziesięciu złotych. Oprócz tego w trakcie studiów są organizowane wyjazdy, przynajmniej na UJ tak jest, i wyjazdy są obowiązkowe. Macie na nich zapewniony transport i nocleg, natomiast nikt nie gwarantuje Wam jedzenia, więc to nie są gigantyczne koszta, ale jeżeli macie pieniędzy na styku, no to trzeba wziąć to pod uwagę. Taki wyjazd jest raz w roku i mniej więcej, no nie wiem ile jecie, ale przez <laughs> tydzień trzeba się wyżywić. No i oprócz tego jakieś wszystkie ewentualne warunki, powtórki, niedociągnięcia z Waszej strony, tutaj ceny są bardzo różne, więc Jak jesteście wybitnymi studentami i nigdy niczego nie zawalicie, to studia będą Was kosztowały opłatę rekrutacyjną plus wyjazdy. Natomiast jeśli coś zawalicie, no to to może rosnąć nawet w tysiące. Czy dużo jest takiej typowej historii, bitwy i tak dalej, bez nawiązań do sztuki? Powiem to na przykładzie historii sztuki. Teoretycznie nie ma czegoś takiego, że ktoś Was sprawdza ze znajomości bitew, królów i tak dalej. Natomiast oczywiste jest, w sensie nie jest, ale oni zakładają, że jest, że Wy to wszystko wiecie. Więc jeżeli na przykład mówicie o fundacjach kazimierzowskich, to musicie wiedzieć, jaki to był moment w historii. Nie musicie znać konkretnych dat, ale chociażby ćwiartkę wieku kojarzyć, w jakim momencie to było. Musicie kojarzyć wiele rzeczy, typu czym się różni Wielka Rewolucja Francuska od rewolucji lipcowej. Musicie... Dobrze by było, gdybyście kojarzyli ścięcia na gilotynie królów francuskich. Musicie wiedzieć, jakie problemy polityczne miał Napoleon, o wojnach domowych w Hiszpanii. <laughs> Oczywiście to nie jest tak, że musicie znać absolutnie każdą historię każdego kraju i wiedzieć o tym wszystko, bo nie, ale jeżeli są jakieś naprawdę wielkie rzeczy, to wymagane jest od Was, żebyście to wiedzieli. Jednocześnie nikt Was tego na studiach nie będzie uczył. To jest po prostu wiedza domyślna, którą powinniście mieć. I oczywiście można przez studia przebrnąć, nie wiedząc tego wszystkiego, natomiast to sprawia, że jakieś pewne konteksty w niektórych dziełach Wam będą umykały. Natomiast jeżeli chodzi o przedmioty stricte historyczne, niezwiązane ze sztuką, to ja nie jestem sobie w stanie żadnych teraz przypomnieć. Najlepsza i najgorsza rzecz na studiach. Więc najgorsza jest oczywiście sesja i nie chodzi mi o to, że trzeba się uczyć czy coś takiego, tylko na UJ jest forma egzaminów ustnych, których ja z całego serca nienawidzę, one mnie stresują, mój mózg wtedy wychodzi sobie na spacer, ja zapominam odpowiedzi na najbardziej podstawowe pytania i dla mnie to był ogromny, ogromny stres, więc nie samo to, że egzaminy są, ale ich forma dla mnie jest stresująca, bardzo nieprzyjemna i to jest najgorszy element studiów. Natomiast najprzyjemniejszą rzeczą w moim odczuciu są monografy. To jest zbiór takich przedmiotów, które co roku się zmieniają, jest tam pula kilkunastu i Wy musicie zaliczyć kilka z nich. Sami sobie wybieracie, które z nich chcecie, na które chcecie uczęszczać i to jest doskonałe, ponieważ możecie sobie wybrać po pierwsze przedmiot, który Was interesuje, a nikt Wam go nie narzuca. Po drugie, te przedmioty są przeprowadzone przez osoby, które najczęściej specjalizują się w tych rzeczach, więc oni mają ogrom wiedzy, ogrom pasji w sobie i tego się naprawdę przyjemnie słucha, bo to nie jest dla nich kurs, który muszą przeprowadzić, bo ktoś im kazał, tylko to jest dla nich kurs związany bardzo często z habilitacjami, z pracami doktorskimi i widać, że oni tym żyją i to jest najprzyjemniejsza rzecz, przynajmniej na historii sztuki, jeżeli chodzi o sztukę współczesną. Najgorsza rzecz.
<laughs> Dobra, teraz wyjdę na jakiegoś turbolizusa, ale chyba nie ma najgorszej rzeczy, bo ja bardzo lubię te studia, więc nawet sesja była tam całkiem <laughs> przyjemna, nie wiem, co mam wskazać jako najgorszą rzecz. Natomiast najprzyjemniejszą rzeczą są po prostu te studia. One są super. Jeżeli tylko macie możliwość na nie iść, to absolutnie idźcie, nie pożałujecie. I moim zdaniem największą rzeczą było to, jak bardzo poszerzyły mi one horyzonty, jak wiele rzeczy mi tam pokazano, wytłumaczono. Nikt nie traktował mnie jak debila z tego powodu, że czegoś nie wiem, tylko traktowano mnie jako taką potencjalną osobę, której można powiedzieć tyle wspaniałych rzeczy i otworzyć jej świat po prostu. I dla mnie to jest podejście, które ja bardzo lubię. Czy trzeba mieć jakieś specjalne umiejętności, żeby utrzymać się na tych studiach? Generalnie nie, ale bycie wzrokowcem Wam pomoże, umiejętność zapamiętywania nazwisk i dat Wam pomoże i takie bardzo dobre łączenie kropek. Jeżeli jesteście w tym świetni, łączycie wątki w różnych aspektach, to na pewno to będzie bardzo przydatna umiejętność na tych studiach. Jakie są przedmioty na sztuce współczesnej? Czy łatwo intelektualnie ogarnąć te dzieła? Więc listę przedmiotów wklejam Wam teraz. Oprócz tego w opisie zostawiam Wam link do tych przedmiotów, żebyście na spokojnie mogli sobie tę listę przeczytać. Czy łatwo intelektualnie ogarnąć? To zależy. Tak naprawdę wiele z tych rzeczy jest Wam tłumaczonych i pomimo, że poznacie kontekst na studiach i tak dalej, nadal macie prawo powiedzieć: nie rozumiem, nie przekonuje mnie to i tak dalej, więc jeżeli chodzi o taką warstwę stricte intelektualną, to ona zostanie Wam przekazana, wyjaśniona, ale nadal nie macie obowiązku jej łapać. Mnie nadal wiele rzeczy nie przekonuje, wielu nadal <laughs> mimo wszystko nie rozumiem, mimo że znam kontekst, znam założenia, to dla mnie to jest po prostu nie <laughs> i Wy też macie do tego pełne prawo. Naprawdę nie jest tam mierzone Wasze IQ na egzaminie wstępnym, nic wielkiego. Mało tego, jeżeli powiecie, że nie rozumiem, to nic się nie stanie. Jak sobie radzić z uczeniem się o nielubianych nurtach bądź kierunkach? I szczerze mówiąc, nie do końca potrafię odpowiedzieć na to pytanie, natomiast ja sobie radzę tak, że staram się zawsze wyszukać jakiejś ładnej, przyjemnej rzeczy, jakiejś historii, która mnie porwie. Gwarantuję Wam, że absolutnie wszędzie, nawet jak czegoś nie lubicie, to coś takiego znajdziecie i wtedy skupiam się na tej jednej rzeczy i próbuję tworzyć historię wokół niej i tych pozytywnych rzeczy, które mi się podobają, które lubię, szukać też w innych rzeczach, których nie lubię. Natomiast jeśli się to nie sprawdza, to po prostu tłukę na pamięć z nadzieją, że zdam i będę mogła zostawić to w odmętach mojej pamięci. Czy jest duża konkurencja na studiach? I tak jak mówię, bazuję na moich doświadczeniach, to może się różnić już nawet nie tyle od uczelni, ale nawet od samego roku, więc ja nie mam takich doświadczeń, u mnie było całkiem przyjemnie, raczej nie było czuć takiej dużej konkurencji, raczej w większości byliśmy dla siebie przyjaźni, dzieliliśmy się materiałami, wspieraliśmy, ale no, to jest bardzo subiektywne odczucie, więc nie jestem w stanie Wam tego zagwarantować. Czy jest po tym kierunku praca?
I tak, praca jest. Niestety pieniędzy raczej nie ma. I nie <laughs> chodzi o to, że pracujecie pro publico bono, bo oczywiście wypłatę otrzymujecie, natomiast wypłata często jest w granicach najniższej, krajowej, może ciut więcej, co jak wiemy jest raczej dla większości niewystarczającą kwotą. I żebyście mnie źle nie zrozumieli, to nie jest tak, że nie można zarabiać po tych studiach, bo oczywiście są miejsca, w których zarabia się więcej, są miejsca, w których zarabia się mniej, jednak przeciętna pensja muzealnika, jeżeli taką pracę rozważacie, balansuje w granicach 2 do 2,5 tysiąca złotych, więc to nie jest gigantyczna kwota. Oprócz tego możecie pracować w szkołach, w domach aukcyjnych, tam się kwoty, wiadomo, trochę różnią. Natomiast jeżeli chcecie w jakiś sposób zajmować się sztuką i zarabiać dużo więcej, to musicie znaleźć swój sposób na sztukę. Możecie otworzyć jakąś fundację, możecie organizować eventy kulturalne czy cokolwiek innego, zostać kuratorem i wtedy jest szansa, że te zarobki będą wyższe niż minimum. Natomiast wymaga to znacznie większego kombinowania, poświęcenia jakiejś takiej przedsiębiorczości z Waszej strony. Jeżeli marzycie o tym, żeby po prostu pracować w muzeum i, nie wiem, zajmować się jakimkolwiek aspektem, oprowadzać ludzi, czy siedzieć w zbiorach, czy cokolwiek innego, to niestety musicie się liczyć z tym, że raczej milionów to się na tym nie zarabia. Natomiast samo znalezienie pracy jest jak najbardziej możliwe. Mam nadzieję, że rozwiałam większość Waszych wątpliwości i ten film pomoże Wam w podjęciu ostatecznej decyzji. Jeśli chcielibyście o coś jeszcze zapytać, to oczywiście komentarze są do Waszej dyspozycji. Postaram się na bieżąco odpowiadać na pytania związane ze studiowaniem i nie tylko. Pamiętajcie jednak, że studia nie są obowiązkowe i tak naprawdę niewiele kierunków zagwarantuje Wam pracę w zawodzie, więc być może po prostu nie jest to najlepsze kryterium, którym warto się kierować przy wyborze swojej dalszej ścieżki edukacji. Niezależnie od tego, jaką decyzję podejmiecie i co będziecie robić w swoim życiu, ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że studia, praca czy jakakolwiek aktywność, której się podejmiecie, będzie szła po Waszej myśli i będziecie szczęśliwi. Jak zwykle zapraszam Was na mojego Instagrama. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to oczywiście zachęcam Was do subskrybowania kanału, zostawiania łapek w górę i widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!